Prosimy pacjenta o zgięcie ramion 90 stopni i złączenie rąk grzbietowo. Następnie wprowadzamy opór i prosimy pacjenta, żeby utrzymał pozycję wbrew oporowi. Następnie prosimy pacjenta o złączenie dłoniowe i również wprowadzamy opór i pacjent nie może zmienić pozycji. Test jest pozytywny, jeśli w pierwszym ułożeniu pojawi się ból na wysokości barku pacjenta. Test O'Briena ma czułość na poziomie 37% i specyficzność na poziomie 67% i klinicznie jest dla nas mało wiarygodny. Jednak kiedy połączymy go z testem na przykład pasywnej dystrakcji i stworzymy klaster, jego czułość rośnie do poziomu 60% i specyficzność do poziomu 90% i jest to doskonały klaster do oceny uszkodzeń typu SLAP. W jaki sposób łączyć testy ze sobą, aby były bardziej wiarygodne, które testy są bardziej czułe i specyficzne i bardziej dokładne, o tym wszystkim opowiem podczas kursu Diagnostyka ortopedyczna w fizjoterapii. Nazywam się Darek Ciborowski i serdecznie zapraszam na kurs.